Cześć wagi, witam Was na kanale Kate Wit-ch Tarot. Czytanie na kwiecień dla Was, moi drodzy. I oczywiście na wstępie mówię o tym, wręcz bardziej dobitnie u Was tutaj w szczególności, o tym, że to czytanie jest ogólne, więc gdyby ta sytuacja, która się tutaj u Was pokazała, nie była z Wami w ogóle w żaden sposób powiązana, to wiecie o tym, że czytania ogólne mają to do rzeczy, że mogą dotyczyć grupy osób, ale nie, że Was wszystkich, więc tutaj nie chodzi o kreowanie czyjejkolwiek przyszłości w związku z tym, co karty pokazały, bardziej, żeby z tego skorzystać, bo na przykład ktoś w takiej sytuacji mógłby być aktualnie, więc ja przedstawiam to, co się pokazało w kartach, Wy decydujecie o tym, co jest Wasze. I teraz pierwsza część to będzie dla Was wszystkich to, co się pokazało w tych Waszych kartach, ale ponieważ ja mam tutaj bardzo dużo takiej energii, którą będę musiała powiedzieć, zostawię to jakby na sam koniec, tylko dla tych osób, które potrzebują ostrzeżenia tutaj i w związku z tym, no, jeśli będziecie zainteresowani, to będzie na samym końcu, żeby tutaj Was wszystkich nie nakręcać, ok? I teraz tak, dlatego o tym mówię, bo u Was się pokazała karta diabła, jeśli chodzi o tą główną energię. I teraz, jak wiecie, w tej głównej energii może być przy tej karcie dużo uzależnień. Od czegoś, to są silne pragnienia, to są trudności w uwolnieniu się od sytuacji lub osób. Może ta karta oznaczać pokusy, obsesje, toksyczne powiązania i to znaczy to, że ktoś mógłby wejść w takie powiązanie, że naprawdę trudno się z tego uwolnić, bo coś albo ktoś ma nad nami taką właśnie kontrolę. My jesteśmy od kogoś, czegoś uzależnieni, czyli w jakiś sposób ktoś ma cały czas nad nami władzę, więc to jest energia, która mogłaby już tutaj się zadziać i wy wtedy byście już wiedzieli, że to jest coś, co ja już to czuję od powiedzmy jakiegoś czasu, lub to dopiero może przyjść, ok? Więc cały czas jednak to czytanie jest takie przyszłościowe, więc karta diabełka, coś, co będzie kusić, coś, co będzie w jakiś sposób bardzo interesować, trudno będzie się temu oprzeć i tak dalej, ok? Ludzie, którzy lubią manipulować dla swoich korzyści i wtedy was, nie wiem, zbałamucić w ten czy w inny sposób, bo im, nie wiem, naprawdę w jakiś sposób dopasujecie się do tego, co oni tam sobie, nie wiem, czego oni są, na przykład mają jakiegoś rodzaju obsesję i wy będziecie tym narzędziem do tego, ok? Więc tutaj tylko tak nadmieniam. Dużo rzeczy się w tej karcie diabła pokazuje, niestety ona jest zawsze tą kartą ostrzeżenia, więc trzeba zwracać uwagę. Koziorożec Wam się tutaj pokazał. Ja jestem też koziorożcem, więc jakby trzeba też brać pod uwagę, czy te znaki zodiaku zawsze mają aż takie znaczenie. Wiem, że różne osoby spod każdego znaku mają różnego rodzaju cechy, więc no jakby też się nie sugerować konkretnie samym znakiem. Teraz karta, która jest w przeszkodach. Wam się pokazała karta umiarkowania. I teraz to, co jest bardzo istotne, to karta diabła jest diabłem, a karta umiarkowania ma zawsze pokazaną z tyłu energię anielską. Nie wiem, czy o tym wiecie, ale to muszę podkreślić, więc tutaj w tych przeszkodach, wiecie, jest taka dwubiegunowość, ja bym powiedziała, tak? Jedne rzeczy, które kuszą, a z drugiej strony mamy to sumienie, które nam mówi, ale zaraz, czy to jest tego warte, ok? Żeby schodzić na tą, powiedzmy, drogę, która niestety może w przyszłości w jakiś sposób się za nami ciągnąć. Więc ja tylko to nadmieniam. Cały czas to jest ogólne, więc tutaj patrzcie indywidualnie i strzelec ewentualnie, jeśli chodzi o znak zodiaku. No już nie chcę się powtarzać, więc nie będę tego robić. Ale teraz tak, w przeszkodach macie brak balansu, trudność w zachowaniu umiaru. Możliwe, że będzie trudno znaleźć jakieś rozwiązanie, złoty środek, coś, co niestety nie będzie pozwalało Wam na to, żeby z tego zrezygnować, podjąć decyzję. No niestety karta wewnętrznego rozdarcia, więc tutaj cały czas dużo rzeczy, ale no tak dodatkowo powiem, że to połączenie kart może mówić o tym, że komuś będzie trudno, znaczy inaczej, że ta energia diabła może się utrzymywać, ok? Bo to jest karta utrzymać coś w balansie, utrzymać coś w stałości, ok? Czyli jakby niedopuszczenie do tego, żeby coś ruszyło z miejsca. I tutaj przy tym połączeniu, no to tak właśnie to się troszeczkę pogłębia. Karta, która przechodzi do przeszłości. No i u Was to te karty naprawdę tak pokazują, że póki co tutaj faktycznie ma to sens, bo przy karcie głupca, która przechodzi do przeszłości, to jest karta wolności, więc tutaj te karty już Wam mówią o tym, że no, ktoś mógłby Was złapać na jakiś haczyk i po prostu ta wolność przechodzi do przeszłości, bo się okaże, że Wy nie możecie z tego wyjść, ok? Więc tutaj ta wolność, ale takie pozytywy, które mi się tutaj by bardzo pokazały, no to taki brak rozsądku na przykład, bo wiecie, że karta głupca to jest takie ryzykowne podchodzenie do życia, więc tutaj już jakby to byłoby za wami, mogłyby być jakieś ruchy, ale to też są takie sprawy, które W jakiś sposób mogłyby mówić o tym, że no, do przeszłości przychodzi ryzyko, tak? Hazardy, nie wiem, no dużo rzeczy. No ale tutaj akurat mi się najbardziej z tą wolnością niestety pokazuje, więc jeśli to Wam pasuje, no to wtedy wiecie, tutaj wodnik dla odmiany Wam się pokazał, więc tak jakby w ogóle te Wasze karty tutaj w tym centrum, bo niestety mam jeszcze w przyszłości też wielkie arkana, niestety teraz księżyc, no to jest tutaj niestety strasznie dużo mocy w tym rozkładzie. I teraz najpierw to, co w głowie tego czytania, i to jest dobra energia, bo tutaj ktoś chce popracować, ok? Tutaj osoba się pokazuje jako skupienie na pracy, możliwe, że chodzi o jakieś pieniądze, chodzi ogólnie o pracę. To jest karta nauki, samodoskonalenia, czyli tutaj ktoś musi popracować, przepracować, znaleźć to rozwiązanie i tutaj się ktoś naprawdę skupia na czymś. Coś dopracować, poprawić, osiągnąć większą stabilność, więc tutaj by było bardzo dobre, bo ktoś jakby bierze sprawy w swoje ręce, myśli o tym, żeby tak było, żeby to zrobić. Teraz karta w podstawie tego czytania i jako plusy tu mi się pokazuje oczywiście świętowanie, sukcesy, radość, ale niestety przy tych połączeniach tutaj może być tak, że relacje towarzyskie, w których byście się znaleźli, mogą być właśnie jakiegoś rodzaju toksyczne i tutaj się nam trójkąty pokazują też, więc no, trzeba uważać to, co tutaj ma być dla Was ważne z tego, akurat z tego, ale to, co Wy będziecie budować, bo to jest ta karta, to jakby dojść do jakiegoś sukcesu, dojść do jakiegoś szczęścia, dojść do jakiejś radości, czyli może być uwolnij się od czegoś, wejdź w jakąś zupełnie inną energię, zadbaj o wsparcie z otoczenia, które Wam jest przychylne, więc tutaj jakby też to jest niesamowicie istotne. Mówię o tych trójkątach, dlatego że przy tym księżycu tutaj mogłoby to oznaczać właśnie jakieś wejście w coś, co byście weszli, a nie mielibyście pojęcia o tym, bo było to ukrywane przed wami, bo za bardzo to było kuszące, ktoś, nie wiem, miał mega silną siłę oczarowania swoimi, nie wiem, talentem, słowem, nie wiem, wyglądem i tak dalej. I mogłaby ta osoba po prostu was wciągnąć w coś, co dopiero później zaczęłoby was zastanawiać troszeczkę jakby już po fakcie, ale to nie znaczy, że tutaj nie można się z tego wyrwać, jeśli tego naprawdę będziecie chcieli. I teraz karta, która No, pokazuje się w tej karcie, w tej pozycji przyszłości niepewność, iluzje, lęki, ale tutaj macie też coś, co jakby zacznie się budzić jako intuicja i zacznie Wam przyprowadzać jakieś informacje, które zaczną Was właśnie niepokoić i zamiast tutaj moglibyście w to się pogłębić i wiecie, jakby zatopić, no to może być tak, że ta intuicja zacznie Wam coś podpowiadać, więc przyszłość może być to, że zaczniecie zwracać uwagę na sny, na to, że pokazują się jakieś sprawy, które zaczynają Was wybudzać, powiedzmy, a nie wciągać. Więc tutaj po to jest to między innymi czytanie, że gdyby było tak, że coś tam, wiecie, wam nie gra albo ktoś zaczyna coś ukrywać, może wy macie ukryć przed kimś na własną korzyść i teraz to, co dalej będziecie robić, właśnie jakby konkretnie, systematycznie, z postępem, żeby z tego na przykład się wyrywać, tak? Tutaj mogą być różne sprawy, mogą być jakieś na przykład podjęte, nie wiem, wejście w jakieś umowy, które jakby w jakiś sposób was zobowiązują do pozostania do jakiegoś pewnego okresu czasu, wywiązania się z tego, a później możecie sobie na przykład już znaleźć jakieś obejście i tej umowy i po prostu się wycofać. Więc no dużo, ale karta Księżyca mówi o tym, że będzie coś prawdopodobnie ukryte przed wami, jakieś zagadki, sprawy, które mogłyby źle wam być przekazane, no i dużo później w związku z tym nieporozumień, nieporozumienia, chaos, jakieś takie, wiecie, brak jasności tutaj by mi się najbardziej pokazywał. No i znowu karta Księżyca, no to mamy ryby pokazane, więc tutaj też trzeba zwracać uwagę, czy ktoś by spod takiego znaku się ewentualnie nam nie kreował. Przede wszystkim na pozytyw albo na negatyw, więc tutaj to też cały czas trzeba zwracać uwagę. Teraz jeśli chodzi o kartę lęków, obaw, wiecie co, macie Rydwan i tutaj Rydwan mówi o jakiejś szybkości, ok? Brak utraty, znaczy brak utraty, utrata kontroli, ewentualnie konieczność podjęcia jakiejś szybkiej decyzji, może być tutaj też obawa przed ruchem naprzód lub dużą zmianą. No, wydaje mi się, że tutaj ktoś jakby może próbować przejąć kontrolę nad tym swoim życiem, nad tym, czego tutaj zabrakło tej kontroli i zacząć ruszać. Niestety to też się łączy z jakiegoś rodzaju obawami, więc jak to będzie wyglądać, czy dam radę, czy sobie, wiecie, czy tutaj wystarczająco dobrze się do tego przyłożę, czy będę na tyle zdeterminowaną osobą, żeby, wiecie, tak ruszyć. Znak zodiaku raka Wam się tutaj by pokazał, więc no tutaj też są jakieś dwie osoby obok siebie pokazane, które okazałyby wsparcie, które by miały jednomyślność działania i wtedy no to taka osoba by mogła być wspierająca, więc tutaj siła w dwóch osobach by się mi pokazała. I może to być każdy, przyjaciel, przyjaciółka, brat, siostra, nie wiem, ktoś, kto byłby tutaj tym, jakby tymi plecami, które mają wspierać w tym działaniu. Teraz jeśli chodzi o następną kartę, to jest karta, jak Was postrzega otoczenie Wasze w tym miesiącu i tutaj macie dużo wrażliwości. Osoba, która jest troskliwa, osoba, która zawsze pomaga, ale bardzo emocjonalne tutaj jest niestety przesilenie i ktoś, kto jest podatny na wpływy, więc tutaj jakby no czasami właśnie, no co prawda Królowa Kielichów to jest osoba, która bardzo ma głęboką intuicję, więc jakby kierowanie się sercem może by iść w jedną stronę, a ta intuicja, kiedy się obudzi, no to może nam zaczynać przemycać jakieś takie informacje, które zaczną dawać znać, więc tutaj jest znowu taka skrajność, ale jednak zbyt dużo takiego poświęcania uwagi otoczeniu niż sobie tu się by pokazywało jako no, coś, na co trzeba zwrócić uwagę. Bo możecie być łatwą taką osobą, którą jest łatwo wykorzystać, ok? Dla swoich, nie wiem, spraw. Nie potraficie na przykład odmawiać i tutaj by było też to w jakiś sposób niestety na was później w przyszłości źle wpływające, ale no jakby natura tutaj wam też nie pozwala na to, że tak wiecie, z chłodem byście, nie wiem, komuś lekko odmawiali, bo ktoś, nie wiem, na przykład się znajdzie w potrzebie, a wy mówicie nie, sorry, ale nie mogę się w to mieszać, tak? Więc tutaj to takie właśnie troszeczkę nadwrażliwość, empatia, tak, dużo by nam się tutaj niestety pokazywała. I teraz dwie karty rezultatu, które tutaj są dla Was pokazane. Pierwsza to, co ma Wam pomóc i druga efekt końcowy tego rozkładu. To, co ma Wam pomóc, no macie ósemkę kielichów, odejdź z tego, tak? Zostaw to za sobą, poszukaj czegoś lepszego dla siebie.
Odważ się na to, zostaw, nie wiem, jakieś trudne tematy, trudne otoczenie. Jeśli to by była na przykład temat pracy i tam po prostu jesteście wykorzystywani, poszukaj czegoś lepszego dla siebie. Nie znaczy, że musisz na już wszystko rzucać, ale zacznij się rozglądać, czy nie ma innych możliwości, z których po prostu będziecie zadowoleni i znajdziecie jakiś lepszy jakby grunt pod nogami dla siebie, lepsze otoczenie, wyjść z czegoś, co po prostu dla was jest już jakby nie do końca przynoszące satysfakcję. I macie króla kielichów, <clears throat> jeśli chodzi o ten efekt końcowy, sorki. No i mamy tak, przede wszystkim mężczyznę, przede wszystkim znowu tutaj widzicie, ja zwracam uwagę bardzo na te połączenia tych kart, które się pokazują. Tutaj macie królową kielichów wcześniej, macie kartę odejścia, czyli ósemka kielichów i macie króla kielichów, więc tutaj mamy jakieś partnerstwo. Mamy kobietę i mężczyznę, mąż, żona, brat, siostra i tak dalej. Wiecie, tutaj są osoby, które są ze sobą w jakiś sposób bardzo emocjonalnie powiązane i no jak najbardziej damsko-męska energia, ale może być po prostu samo to jakiś taki przypadek, który też by na to wskazywał, że to się tak ułożyło, ale jakby ja uważam, że tutaj może być tak, że jedna z osób, która w momencie się zorientowała, że weszła w złe towarzystwo, nie wiem, zaczęła się wciągać w jakąś nową relację, w dobrym momencie to zauważy i po prostu zacznie od tego odchodzić, tak, uciekać i wracać do tego, co jest stabilnością, bo to jest karta stabilności, to jest karta dojrzałości, zapanować nad uczuciami, więc czy to mężczyzna, czy kobieta, tutaj już sami indywidualnie patrzcie, ale może w końcu tutaj być jakiś przełom taki, który jakby pozwoli na ucieczkę, bo tutaj wy macie te ucieczki pokazane. Jakby ktoś w końcu no, zaczyna myśleć, że coś mi tu nie gra i trzeba znaleźć tą drogę wyjścia i ta droga wyjścia jest właśnie w tej ósemce kielichów. I teraz, ponieważ no, w tej karcie dziesiątka buław mam wytrwałość, pójście do przodu, takie wiecie, to jest taki powolny proces, ale to jest jednak też moment, kiedy już zrzucamy jakiś ciężar z siebie, więc jest szansa na uwolnienie się od jakiegoś toksyka, od toksyczki, od jakichś tematów związanych z jakąś toksycznością, uwiązaniem w ten czy w inny sposób. Macie kartę sprawiedliwości, więc zobaczcie, że tutaj wy macie w końcu wynik końcowy, czyli jest rozwiązanie I powrót balansu. To jest też karta karmy, która no, w jakiś sposób się też musi dokonać, tak? I teraz to, co powiedziałam na samym wstępie, już dla takich osób, które tutaj jakby troszeczkę, ja to naginam teraz to wasze czytanie tak troszeczkę bardziej indywidualnie, bo tak to bym powiedziała właśnie w takim prywatnym czytaniu. Ale dlaczego? Dlatego, że może być na przykład matka tutaj, która odsłuchuje tego tarota dla swojego dziecka, ok? Które jest pod znaku wagi i tutaj w ten sposób też patrzmy, ok? Bo to jest tylko dla takich osób teraz. I ja widzę tutaj na przykład zostaw iluzję, uczucia, które zostały mylnie odebrane na początku i tu jest dla takich osób, czyli ucieczka właśnie. Zorientowanie się, że znaleźliśmy się w trójkącie i tutaj jest osoba, która mówi o tym, że powrót do domu będzie dla ciebie ratunkiem. Pójdź do kogoś, kto jest dla ciebie stabilną osobą. Matka, która by na przykład zauważyła, że dziecko się zachowuje dziwnie. I tutaj mam tak, internet pokazany, mam używki różnego rodzaju i nie chcę tutaj wymieniać, bo to jest w ogóle dla odpowiednio do wieku, wiecie, różni ludzie po różne rzeczy sięgają, ale tutaj jeśli nie internetowo ktoś się wciągnie w coś, no to faktycznie tutaj się nam pokazują jakieś takie, wiecie, właśnie używki, które przenoszą osoby do takiego świata cudownego, tylko po to, żeby zapomnieć o jakiejś, nie wiem, codzienności po prostu, ok? Czy ona jest dobra, czy niedobra, czy jakakolwiek, no to tutaj ja mam to pokazane. I niestety dwubiegunowości mi się tutaj też pokazują właśnie w tym waszym rozkładzie, ale niech wam to da do myślenia, jeśli to ma dla was sens. Tutaj na szczęście właśnie bardzo mi się podoba to rozwiązanie na końcu, że tutaj ktoś odchodzi, tutaj jest zostawienie tego, ale no tutaj no to samo się nie zrobi, tutaj samo się to nie zadzieje, tutaj trzeba to przepracować, tak? Zrobić ten plan, udoskonalić coś i znaleźć ten sposób na przekucie tego w coś dobrego, ok? Żeby tutaj jakby w porę to wyłapać. Bardzo ściskam Was mocno. Naprawdę mam nadzieję, że to czytanie nie będzie jakimś nakręceniem tutaj dla kogoś negatywnych komentarzy, bo nie o to chodzi. Wiecie o tym, że czytania są robione tylko dla tych osób, które tego potrzebują i szukają, więc wiecie, u mnie na kanale niestety nie ma jakiegoś ubarwiania. Jeśli tak się pokazało, no to po coś. No ale życzę Wam, żebyście tutaj nic dla siebie nie znaleźli tak naprawdę w tym, jeśli chodzi o rzeczywistość i to, żeby było tylko jakąś przestrogą, żeby no, zanim ktoś wejdzie, żeby tego uniknąć. Więc trzymać oko przede wszystkim na dzieciach, na nie wiem, partnerach, partnerkach. I jeśli to jest do, wiecie, do przejścia, no to to zrobić, tak? Wesprzeć tutaj w takim momencie, nie krytykować, nie, być może jeśli to nie poszło za daleko oczywiście, bo też nie można nikogo krzywdzić w jakiś sposób, tak? Ani was, ani wy kogoś. Więc pozdrawiam, trzymajcie się, wiem, że dłuższe jest to czytanie. Pamiętajcie, lajki, komentarze, suby, z góry wielkie dzięki i ściskam jeszcze raz i do usłyszenia.